Dobry wieczór. Mamy live trzydziesty w ramach Herlowe, przepraszam, Lowe Czwartków. Nie wiem dlaczego, ale jeszcze cały czas zostaje mi w głowie, że to Herlowe, a to Lowe Czwartki. Te osoby, które są ze mną od samego początku, to pewnie się domyślają, dlaczego mieszam Herlowe z Lowe, bo kiedyś to przecież była grupa, y, która zajmowała się bardzo mocno y, sprzedażą produktów, która z tej sprzedaży produktów przerodziła się w projekt zupełnie inny, bo w projekt, w którym wspieram kobiety, projekt, w którym uczę, a przede wszystkim pokazuję, jak fajnie można wykorzystać swoją pasję. A moją pasją jest, nie chcę nic mówić, ale od małego uczenie. Ja pamiętam, jak kiedy byłam właśnie małą dziewczynką, to po prostu lubiłam bawić się w szkołę. Moja mama przynosiła dzienniki, moja mama pracowała wtedy jeszcze w Wyższej Szkole Morskiej, teraz to już jest Akademia Morska, i przynosiła mi takie zielone dzienniki, dzienniczki papierowe i tam sobie wpisywałam swoich uczniów i, i uczyłam ich języka angielskiego. I chcąc nie chcąc, przez to, że do lekcji musiałam się przygotowywać, do tych lekcji, które prowadziłam dla swoich lalek, to tak się nauczyłam języka angielskiego i ta pasja gdzieś tam z nauki gdzieś właśnie przerodziła się w coś, w coś więcej, a właściwie tym, co się stało moim sposobem na życie. Witam, po, witam, widzę, że jest moja ciocia, która zawsze się podaje za Marka. Witam Cię, ciociu, bardzo, ale to bardzo serdecznie. Kolejne osoby, które dołączą, będą dołączały, też witam bardzo serdecznie. A dzisiaj o tym, w jaki sposób prosić skutecznie. I z tego live'a dowiecie się trzech rzeczy. Pierwszą rzeczą jest przede wszystkim to, w jaki sposób nie zamienić na tak, czy to w ogóle jest możliwe, żeby nie zamienić na tak. Drugą rzeczą, którą się dzięki temu nauczycie, to w jaki sposób mm, polepszyć swoje relacje, relacje w rodzinie, relacje z przyjaciółmi, relacje w pracy. I trzecia rzecz, której się nauczycie, to troszeczkę przyjrzycie się e, psychologicznym naszym zachowaniom, które pomagają w komunikacji międzyludzkiej. Skąd mój pomysł na live? Wyobraźcie sobie, że e, ja jestem takim szałaputem decyzyjnym. Co ja przez to rozumiem? Ja rozumiem przez to, że e, wiele decyzji, które ja podejmuję, ja je podejmuję w chwili i uważam, że one po prostu będą genialne, to będą najlepsze decyzje i wszyscy w tej chwili podchwycą mój zachwyt. Jakie jest moje zdziwienie, kiedy tak się jednak nie dzieje?
bo nie każdy jest skory do podejmowania decyzji szybko, tak jak ja. I wyobraźcie sobie, że podzielę się z Wami historią, gdzie zamarzyło mi się, żeby razem z moim partnerem gdzieś po prostu wyjechać. Cześć Aniu, dzień dobry Aniu. Więc zamarzyło mi się, żeby gdzieś z moim partnerem wyjechać i pomyślałam sobie, że no fajnie byłoby gdzieś pojechać za granicę, miło spędzić czas, tym bardziej, że ostatnio mieliśmy trudny czas. Więc super, znowu wiecie, pomyślałam sobie, ale super, genialny pomysł. W ogóle w pięć minut podjęta decyzja i oczywiście pomyślałam sobie, że no oczywiście ta druga strona będzie bardzo entuzjastycznie do mojego pomysłu nastawiona, bo jakże do mojego pomysłu można nie być entuzjastycznie nastawionym. I popełniłam kardynalny błąd. Mój kardynalny błąd polegał na zadaniu pytania, czy pojedziesz, czy pojedziemy na wakacje. I to jest kardynalny błąd. Dlaczego to jest kardynalny błąd? Bo kiedy zadajesz pytanie czy, to to pytanie wymusza odpowiedź albo tak, albo nie. I teraz, kiedy mam do czynienia z osobą po drugiej stronie, która nie jest takim entuzjastą, tak jak ja, to ja automatycznie daję mu w prezencie odpowiedź nie. Więc taką odpowiedź dostałam. No, no niekoniecznie, no nie za bardzo, no nie. Ale może, no, no nie. I kiedy wczułam się w stronę tej mojego partnera, który jakby starałam się zrozumieć, co się kryje za tym nie, to jakby zrozumiałam w tym momencie, dlaczego on nie jest gotowy dać mi odpowiedź tak. W związku z tym, ponieważ w życiu dzieje się tak, że kiedy na czymś tobie bardzo zależy, to cały wszechświat temu bardzo, ale to bardzo sprzyja. Natknęłam się na e, wspaniały podcast, a potem kolejno zaczęła wpadać do mnie literatura e, w związku z tym, jak nie zamienić na tak. I z tym się chcę podzielić z Wami, z Tobą, bo oczywiście koniec końców udało mi się dostać tak. I chcę opowiedzieć, co się tutaj takiego zadziało, jaki jest proces zamiany mojej, żeby ta druga strona zmieniła zdanie i, i odpowiedziała tak. Przede wszystkim kardynalny błąd to jest taki, żeby nie zadawać pytania zamkniętego, czyli czy. Czy pojedziesz ze mną, czy zrobisz to dla mnie. Teraz przedstawię pięć prostych, naprawdę bardzo prostych metod, które ułatwiają uzyskanie odpowiedzi na tak, które ułatwiają skuteczne proszenie.
I to nie jest żadna manipulacja, to chcę bardzo mocno podkreślić, to nie jest manipulacja. Manipulacja jest wtedy, kiedy jedna strona czerpie korzyści, a tutaj wszystko dzieje się um, jako win-win, czyli dwie osoby odnoszą korzyści. Ja jestem szczęśliwa i druga osoba jest także szczęśliwa, że to dla mnie zrobi. I to jest pod, to są podstawy tej właśnie metody. I pierwszy krok to jest przede wszystkim to, żeby działać właśnie win-win, czyli żeby za, zanim zadasz pytanie, zastanów się, co może sprawić, żeby ta osoba chciała to dla ciebie zrobić, jaką korzyść ta osoba może odnieść, że to dla ciebie właśnie zrobi. Wyobraźcie sobie na przykład sytuację taką, że e, chociażby zwykłe proszenie o zniżkę. Kupujecie samochód, Jakim, jakie może być tutaj, tutaj win-win dla dwóch, dla tej drugiej strony, czyli dla kupcy, dla sprzedającego. Dla sprzedającego korzyścią jest to, że w tej chwili sprzeda samochód. W związku z tym poproś o zniżkę. Czy byłby Pan na tyle otwarty zaoferować mi dziesięć procent zniżki na samochód, jeżeli ja kupię ten samochód teraz? Albo y, czy mogłabym na tą kawę dostać dziesięć procent zniżki? Myślę, że to byłaby uczciwa propozycja, jeżeli w zamian um, zareklamowałabym Waszą kawiarnię na swoim profilu instagramowym czy, czy profilu facebookowym. Patrzcie, dwie strony mają korzyści i tutaj właśnie o to chodzi. Jeżeli pozwalasz drugiej stronie osiągnąć korzyść, to jest spora szansa na to, że zamiast nie usłyszysz tak. Druga metoda, która znacznie ułatwia uzyskanie odpowiedzi tak zamiast nie, to jest bardzo proste. To jest to, co należy dawać dzieciom. Dzieciom należy dawać wybór. Jedno z moich ulubionych pytań to jest, co robimy dzisiaj? Co robimy dzisiaj jest genialnym pytaniem, żeby dostać odpowiedź nic. Albo jak dzieci się mnie pytają, co dzisiaj jest na obiad? Nic. W jaki sposób pytanie zależy, należy zadać? Zamiast co robimy dzisiaj, daj wybór. E, czy dzisiaj jemy na mieście, czy gotujemy w domu? Czy jemy sushi, czy jemy schabowego? Daj wybór. Bardzo proste rozwiązanie, ale po prostu dajesz drugiej osobie wybór. Jeżeli jesteś sprzedawcą i bardzo tobie zależy na tym, żeby sprzedać swój produkt i umówić się z kimś na spotkanie, zapytaj się, co robi we wtorek o siedemnastej albo w środę o godzinie siedemnastej. Daj wybór, już sugerując godzinę spotkania. Nasz, e, nasze mózgi bardzo, ale to bardzo lubią takie zadawanie pytań, bo automatycznie mózg zaczyna się zastanawiać, hmm, co ja robię we wtorek, a co ja robię w środę? O, okej, w środę mogę.
Dobra, to w takim razie spotkajmy się w środę. Nasze mózgi generalnie są, wszystko co w życiu robimy, to tak naprawdę to jest sprzedaż i e, to jest kilka właśnie takich trików, to czym się z Wami dzielę. To są takie triki po prostu sprzedażowe, triki negocjacyjne. E, jeżeli wszystkie propozycje w naszym życiu to jest sprzedaż. Chcesz sprzedać swój pomysł, chcesz sprzedać swój produkt, chcesz sprzedać swoje, e, swoje usługi, to jest wszystko sprzedaż, więc jak zamienić nie na tak. I trzeci krok to jest to, jest to, co u mnie się sprawiło, sprawdziło. To jest to, dzięki czemu ja dostałam tak na swoją e, propozycję e, wyjazdu. Trzecim krokiem jest roztocz wizję. Zanim zadasz pytanie, roztocz wizję, jak będzie wspaniale. Wiesz, pojedziemy bez dzieci, usiądziemy sobie w kafejce, porozmawiamy sobie, popatrzymy sobie w niebo, w gwiazdy. Znajdź w tej wizji coś, co wiesz, że dla tej drugiej osoby będzie wartościowe. A potem zadaj, a potem zadaj pytanie. Dopiero po tej wizji zadaj pytanie. Działa. <laughs> Czwarty krok, który ułatwia zamienienie nie na tak, to jest mm, bardzo fajna opcja, kiedy dajesz tej drugiej osobie szansę na wycofanie się. To jest to, co nigdy, to jest to, co powinno mieć miejsce w sprzedaży. Nie bądź nachalny, nie narzucaj się. Pozwól drugiej osobie wycofać się, bo nikt z nas nie podejmie decyzji na tak, kiedy będzie do tej decyzji przymuszony. Słuchaj, musisz zrobić zakupy do godziny osiemnastej, bo jeżeli nie, to ja wycofuję ofertę. No nikt tego nie lubi. To nie będzie sprzedawać. W związku z tym skonstruuj swoje pytanie tak, żeby dać tej osobie możliwość wycofania się. Kiedy ja sprzedaję swoje szkolenia, mówię, jasne, podejmij najlepszą decyzję, jaka dla ciebie będzie. I jak będziesz gotowy, to daj mi znać. Daj możliwość na wycofanie się. Poza tym wtedy, kiedy ktoś słyszy nie, to z automatu chciałby tą rzecz mieć troszeczkę bardziej. To jest tak jak w rozstaniach międzyludzkich. Jak ktoś tobie mówi nie, już nie będziemy razem, no to coś takiego się dzieje, że właśnie wtedy e, chciałoby się z tą osobą troszeczkę bardziej albo bardziej być. Piąty krok, e, bardzo, ale to bardzo ważny, który pozwala zamienić nie na tak, to jest używaj mikropróśb. Co to są te mikroprośby? Wyobraź sobie, że chcesz pojechać na wakacje I mówisz, e, i słyszysz, nie, twoje dziecko chce pojechać na wakacje i słyszysz, słuchaj mamo, chcę pojechać na wakacje ze znajomymi, wyjazd kosztuje dwa tysiące złotych, potrzebuję nowe buty, potrzebuję nową kurtkę i nową walizkę, bo mi się zes-, bo mi się zepsuła, e, i trochę kieszonkowego, koszt tego wyjazdu trzy tysiące złotych. Mogę? Jest duża szansa, że odpowiesz nie. Ale kiedy twoje dziecko podejdzie ciebie sprytnie i zastosuje tak zwane mikroprośby i powie, mamo, wiesz, jest fajny wyjazd, czy mogłabym, czy mogłybyśmy na ten temat, czy byłabyś na tyle otwarta, żeby na ten temat ze mną porozmawiać? To po pierwsze pytanie, czy mogła, czy byłabyś na tyle otwarta, to jest pytanie, które odnosi się do cech charakteru, a jeżeli pytanie odnosi się do cechy charakteru, to, to znaczy, to sprawia, że my jesteśmy bardziej skorzy coś dla tej osoby zrobić. Czy byłabyś na tyle uprzejma, czy byłabyś na tyle otwarta, to dla mnie zrobić, przemyśleć, to sprawia, że my chcemy dla drugiej osoby zrobić coś więcej. No i pewnie tak, będę gotowa porozmawiać na temat wycieczki. Pewnie padnie pytanie o koszty. Mamo, mm, koszt jest taki, ale mamo, przemyśl. Przyjmę nawet decyzję odmowną, więc córka czy tam syn się wycofuje, więc zostawia mi pole na podjęcie decyzji na nie, więc ja już zaczynam myśleć, dziecko wie, jak te metody stosować i usłyszy ode mnie tak. W kolejnym etapie stosowania mikropróśb okaże się, że, dzie- że dziecko potrzebuje nowe buty. W kolejnym etapie stosowania mikropróśb okaże się, że potrzebuje nową torbę. Więc te prośby stosować stopniowo. Jeszcze lepiej będzie, kiedy ta mikroprośba będzie stopniowana od małej do dużej, ponieważ kiedy, pod, kiedy podejmiemy już jedną decyzję na tak, to zgodnie z regułą manipulacji yy, i ko-, manipulacji Cialdiniego, regułą konsekwencji, my chcemy być konsekwentni co do reguł, które podejmujemy, co do zdań, które podejmujemy i chcemy je utrzymać. Więc jeżeli zgodziliśmy się na to, żeby dziecko pojechało na wycieczkę, to chcemy konsekwentnie te prośby realizować. Więc reasumując, mamy pięć rzeczy, które przybliżą Ciebie do tego, żebyś otrzymała tak na nie. To jest mm, win-win, czyli zastanów się, co sprawi, że ta osoba, jaką korzyść ta osoba będzie miała. Drugi krok to jest mm, dawaj wybór. Trzecim krokiem będzie, niech sobie przypomnę, trzecim krokiem będzie to, co się sprawiło u mnie, czyli roztocz wizję.
Czwarty krok, pozwól się tej osobie wycofać. I piąty krok, stosuj mikroprośby. Jeszcze raz chcę powtórzyć to, co tutaj padło i to, co jest bardzo ważne, to jest zadając pytanie, odnoś się nie do możliwości, czyli czy możesz to dla mnie zrobić, a do cech charakteru, ponieważ kiedy odnosisz się do cech charakteru, to łatwiej jest Tobie uzyskać tak. Co to znaczy? Czy byłabyś to dla mnie gotowa zrobić? Czy byłabyś na tyle uprzejma, żeby to dla mnie zrobić? Ja mam nadzieję, że te pięć kroków do zamiany nie na tak przybliżą Ciebie do lepszych relacji, do przemyślenia troszeczkę swojej komunikacji, a przede wszystkim do negocjacji, bo wszystko to jest, czy chcemy, czy nie, negocjacją. Nawet z dzieciakami fajnie te metody negocjacyjne stosować, bo, bo one sprawiają, że naprawdę nasze relacje przenoszą się na wyższy poziom. To był ostatni live, zapraszam przed e, e, ostatni live wakacyjny, trzydziesty, to bardzo dobra liczba, żeby zakończyć live na wakacje i udać się na wypoczynek. Ja w wakacje będę szkolić, będę Was także informować o swoich szkoleniach, będę wrzucać informacje, gdzie te szkolenia będą, to będą szkolenia online. Zapraszam bardzo, ale to bardzo serdecznie, żeby brać w nich udział. To będą także kursy online z autoprezentacji, z przywództwa, z wystąpień publicznych. Bardzo, ale to bardzo serdecznie do tych szkoleń z wystąpień publicznych zachęcam. Link do dołączenia wrzucam, bo pierwsze szkolenie już mamy jutro. To jest trzygodzinne szkolenie, genialne szkolenie techniki stosowania storytellingu, cytatów, historii osobistej, jak poradzić sobie z tremą, jak gestykulować, jak, jaką strukturę budować, żeby to wszystko miało sens i nogi, jak stosować humor, żeby to było wszystko zabawne i żeby się chciało tego słuchać. Tymczasem ja, jeżeli chodzi o live, życzę Wam udanych wakacji, a ja jestem z Wami cały czas. Wszystkiego dobrego, dziękuję Wam za Waszą obecność i zamieniajcie nie na tak. Gdziekolwiek usłyszycie nie, zastanów się, co możesz z tym zrobić, żeby dostać tak, a w międzyczasie dołączaj do moich szkoleń. Wszystkiego dobrego, cześć!